Jestem wodzem hordy. Duchy niespokojne potargały sad, a my się bijemy ładnych parę lat. Dostałeś kiedyś piorunem tam, gdzie słońce nie dochodzi? Ach, brakuje mi strategii czasu rzeczywistego. To były czasy. Ten rzut izometryczny, ten rozmach bitew. Ale szturchania mi nie brakuje. Wychowali mnie ludzie, ale to nie znaczy, że jestem głupcem i nie potrafię zrozumieć pierwszego kliknięcia. Jak znalazłem się w okopach na Nexusie? To bardzo proste. Jestem żonaty, lubię spokój, więc zgłosiłem się na ochotnika. Dajcie mi wodza, a ja już znajdę dla niego wojnę. Jestem jedynym orkiem, któremu udało się strollować hordę. Posłuchaj rady wodza. Nie rób głupot tylko dlatego, że ktoś zacznie ryczeć za hordę. Chciałbym oficjalnie zaprzeczyć plotkom dotyczącym mojego pochodzenia. Mój ród to klan Mroźnego Wilka, a nie żaden dom Hammera. Zobaczmy, jakie dali mi zdolności. Łańcuch błyskawic może być. Dziki duch nieźle. Furia wichru. A przykro mi, regarze, tym razem to ja jestem debeściak. Żył raz szaman orków, który lubił podczas burzy tańczyć. Kiedyś piorun go popieścił i go trzeba niańczyć. W razie kolejnej wojny z przymierzem postawię na czele hordy goblina i wykończymy ich ekonomicznie. Zaraz, zaraz, to ta gra ma fabułę? Naprawdę zapłaciliście komuś, żeby napisał historię spotkania Raynora i Diablo? Od wymyślania takich rzeczy są fani! Ech, mogło być gorzej. To mógł być romans. Jestem wodzem hordy. Za honor i chwałę. Pomóżcie natychmiast! Szybko! Musimy bronić fortu! Wojownicy, szturmujcie fort! Zrozumiałem.